To co, Emilia, zaczynamy kolejny niesamowity odcinek z Minecrafta, co nie?
Tak, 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 tak.
To chodź, idziemy na górę, trzeba tutaj rozpocząć. O, co to jest?
O!
Ej, o co?
Co to jest?
Ej, kim ty jesteś? BanBan, co ty tutaj robisz?
Ban, ban?
O co ci chodzi? Ej! O! O, moja głowa! Boże, co się stało? What? Gdzie ja jestem? O co tutaj chodzi? Emilia? Emilia! Gdzie jest Emilia? O, Emilka! Co się stało?
Co się stało?
Co to był za BanBan w ogóle?
Nie wiem, to jakiś potwór był.
Ej, patrz, gdzie my jesteśmy. O co tutaj chodzi?
O to!
O, nie, to jest on, to jest on!
On! Nie, nie podchodź! Nie podchodź!
Co chcesz nam zrobić? Daj nam spokój. Zostaw nas. Co to jest?
O, książeczkę rzucił.
Czego od nas chcesz? No, halo, ej, nie, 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 wracaj tu! Ej.
Może w tej książce jest jakieś wyjaśnienie?
Raczej na pewno coś tu jest napisane. Jeżeli chcecie wrócić <laughs> przez jakie U do domu, to musicie przejść tego escape rooma. Aha, ha, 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 X, D, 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 D.
Co?
Ale do czego escape rooma? O co tutaj chodzi?
Ale tu nawet nie ma żadnych drzwi.
I w ogóle kim on był? On miał nick BanBan. Ej, nie wiem, co ty...
Może to króliczek, Bonbon.
Jezu, napiszcie mi w komentarzu kuleczek BanBan, to <laughs> przypnę wam serce.
Może on daje bana, w sensie ban, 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 ban.
Czyli to jest... Ej! Ej, w ogóle ten! Nic nie można niszczyć, ani, tylko można otwierać, a nie można nic niszczyć.
O! Faktycznie, on nas przyniósł do jakiegoś innego świata chyba.
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ej, dobra, czyli musimy stąd wyjść, żeby mieć wolność, żeby przeżyć, tak?
Tutaj stąd?
A chcesz tutaj zamieszkać?
Nie.
No właśnie, dlatego musimy się stąd wydostać. Widzowie, trzymajcie za nas kciuki, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, a my próbujemy się stąd wydostać. Okej, czy w piecykach coś jest? Nic nie ma kompletnie. Tutaj jest strzałka narysowana i tutaj się odbija na podłodze.
Gdzie? Jaka strzałka?
Patrz, no tu jest strzałka na podłodze.
A!
Taka duża dosyć. Coś musimy odblokować. Ej, mam wrażenie, że to może być mega trudne, bo to jest jakiś parkour. <gasps> To jest parkour. Patrz to. Hop, hop, hop.
Gdzie? O!
Ej, lol, ale to szybko rozkminiłem. I co? Ej, a jakby się tam dostał do niego?
No chyba o to chociaż chyba na liany trzeba wejść.
No, nie wiem. Dobra, czekaj, hop. Ej, nie da się tam skoczyć! <gasps> Czekaj, czekaj, czekaj.
Ło.
Zeskoczyć tutaj i się odbić na drugą stronę. Dobra, mam to, mam to, mam to. Tu. Tak, dobra, tak trzeba zrobić, tylko większego skilla trzeba do tego.
O! Dlatego tak wolno po tym chodzimy.
No, to nie wiedziałaś?
No, nie wiedziałam, co to...
O, proszę bardzo, jestem tutaj, teraz tu. Ej, jestem dobry w to, widzowie.
Ej, lol!
Dobra.
Ej, to jest jakieś tajne wejście.
Co?
No, w obrazie.
I co tam jest?
Nic, pusto.
Ej, to czekaj, to pytanie, gdzie teraz dalej? Tu? Jest! Guzik, guzik mam!
Gdzie? O!
Ej, przeteleportowało mnie! O, ciebie tu.
Mnie też!
Okej.
Ło, ale dziwne.
Ej, dobra, to jest jakieś kolejne pomieszczenie. Czy to jest jakiś mystery room zagadek? Ej, nie wiem, ale podoba mi się to. Jest to bardzo, bardzo fajne.
No.
Ej!
Tu jest taka jakby...
Wszedłem, wszedłem, wszedłem tutaj, zapraszam. Ej, tylko tu jest ciemno.
O!
Ej, ja się boję. O, tu są przyciski. Nic.
Uuu!
Dobra, uwaga, ten.
Chodź.
Nic. Ten. Nic. Ej!
<gasps> Ło!
Oj, to są nietoperze.
Batmany tu są.
Tutaj nic, nic. Czy to jest jakiś przycisk? Jezu, nic tu nie widzę.
Ło!
Przycisk? O Jezu!
Stań chwilę. O! Jezu. Tu do góry.
A tam nic nie ma w tych drzwiach? Ej!
What?
Tu coś się otwiera. Ej, weź kliknij ten przycisk. Dobra, to nie tutaj.
Czekaj, wejdźmy wyżej.
To coś będzie otwierać.
Tu jest dziura, uważaj, żeby do niej nie wpaść, bo tam my wrócimy.
Okej. Może to trzeba... Ej! Tutaj też się coś dzieje, jak się klika. Ej, może trzeba wybrać dziurę, którą się... Ej, to weź ty wskocz do jednej, ja do drugiej.
Dobra.
To ty wskocz tam, ja... Nie, ja wskoczę tam, ty tu.
Ale tutaj prowadzi do tego poprzedniego, w którym byliśmy, bo widziałam, że spojrzałam się do góry i była dziura.
A skąd wiesz? No a tutaj? Tutaj też jest dziura, no to co teraz?
No chodźmy tu.
No dobra.
O!
Okej. Gorąco.
Goro.
Ej! Co jest? Fajnie, teraz będę miał jeszcze milion śmierci na serwerze. Chyba że to się nie zalicza. Dobra, jeszcze raz. Dobra, tutaj nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
A tutaj? A, no mówiłam, że tu jest to samo. A!
Dobra, trzeba to rozkminić. Na pewno... To weź kliknij ten przycisk. No nie. Chyba że tu w ogniu jest jakiś przycisk. Jest! Chodź!
To?
Przycisk tu jest. Tutaj na górze po prawej. Co tam jest? Weź tam, weź klikaj, weź klikaj. O, wajcha. Wajcha, dobra, jeszcze chwila. Kurde! Jest! Wajchnąłem ją. Tu jest dziura. O!
Dobra.
Chodź!
Wow!
Ten pokój może was trochę oświeci. Okej.
Oświeci.
Ej, tak się dziwnie czuję tutaj. Dobra, tu są jakieś przyciski, tu są piecyki.
Guziczki.
Tu jest ramka na przedmioty świecąca. Może coś w którymś piecyku będzie.
Może.
O Jezu, zaraz sprawdzać wszystkie piece po kolei.
Ja sprawdzam te... O! Mam słonecznik! Włożę tu.
Włóż go w ramkę i obróć. Jest, jest, jest!
O!
Jeszcze raz, jeszcze raz, powoli, powoli. Ej, jak szybko to rozkminiamy. Dobrze, dobrze, dobrze. Musimy się szybko wrócić do domu. Ej.
Cicho, no nie słyszałam!
No było, było. O, stój, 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 stój.
O!
I to jest ten moment, w którym jest otwarte. I teraz my musimy coś zrobić dalej.
No a te przyciski nic nie robią.
Dobra, szukamy.
Może tam się coś otworzyło, no ale...
Nie możemy wrócić teraz.
2 hours later.
Ej, da się wrócić!
Gdzie?
Patrz!
Którym?
Okej. I tu jest wejście. I patrz, tutaj można tak wskoczyć. O, perfekcyjnie! Dobra, mamy to, widzowie.
O, a to jest trudne, naprawdę, normalnie mózg mi paruje.
Okej, tu już można wrócić.
Ej, aha, to jest płytka. Ej, a co jak nie będziemy mogli wrócić? Czekaj, to poczekaj chwilę tutaj.
Dobra.
Nie, dobra, chodź. Najwyżej trudno, chodź, chodź.
Wow, ale oczy mnie bolą.
<laughs> No.
To jakiś labirynt.
A, czyli to jest labirynt, no. Gdzieś dokądś prowadzi. Idę za tobą, okej.
Tutaj nie ma nic.
Dobra, to się rozdzielmy, żeby znaleźć jak najszybciej. Musimy znaleźć tego Banbana i strzelić mu bana na serwerze ewidentnie.
Mhm. O, no, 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 o to, to, to.
Jezu. Ej, ale się w oczach miesza przez to.
O, bolą mnie oczy, no.
Nie? Strasznie.
A, jeszcze to jest labirynt. Jest, mam dźwignię.
O! Weź dźwignię jeszcze raz. To jest gdzieś tutaj. Jest! Oj, dziura! Tutaj! Chodź, Emilia, musisz znaleźć.
Idę. O, mam.
O, chodź.
O, ale już mi oczy bolały, serio.
What? Ej, to są nasze głowy.
To ja idę do swojej.
Nie, na odwrót.
A ja już weszłam.
A, dobra, no to ja idę tutaj. Aha, to jest to samo. Ej, nie, to jest ściana!
Wow.
O lol.
Serio?
A czemu ty jesteś w niebie, a ja piekle? O co tutaj chodzi?
<laughs>
Okej, i co?
O!
Aha! No fajnie, już mi się to nie podoba.
O nie, o nie. <laughs>
No nie, ja będę musiał Ej, tu jest blok! O!
Bo ty musisz skakać po tych, które ja ci daję.
No to daj, szybko, kolejny. A, no su.
No z tego musisz skoczyć na tamten.
No to kliknij. Hop, hop. No nie da się tutaj wskoczyć.
No. Nie da się, no jakim cudem.
No nie da się. To kliknij pomarańczowy.
Dobra.
Hop. Okej. Nic mi to nie dało.
I chyba dalej na żółty.
Okej, dobra, no to kliknij pomarańczowy, żółty i przeskakujemy to. Dalej, dalej, dalej. No, no szybciej.
No nie. Muszę No dobra.
Za szybko. Tak skakałem, skakałem, aż w końcu zdaliśmy sobie z czegoś sprawę, ale to zobaczcie.
Co ja zrobiłam? Nagle się wszystkie podniosły. Oho!
A weź kliknij ten na końcu. O lol, to wszystkie się uruchamiają, ale jakby w takiej odwrotnej kolejności.
Oho. Ale tak dziwnie. Czekaj, ten uruchamia.
Dobra, ja mam sposób na to. Klikaj cały czas ostatni przycisk.
No. O nie!
No czemu nie? Tak to można oszukać.
No dobra.
Dawaj, musi się to udać. A nie, zapomniałem, że tutaj nie można wskoczyć, Boże święty, ale klikaj go. Trudno, oszukamy tą grę Banbana. Proszę bardzo, łatwy parkour. O kurde, gdzie teraz?
<laughs>
A może tu? O tu? O nie! Nie!
Nie!
Ale dobra, mamy to już w kieszeni, spokojnie. Skaczemy tędy, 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 tędy. Tutaj mam tu skoczyć? Okej, wajchę kliknąłem.
O! Uff.
Co?
To teraz ja... Ale ty i tak musisz tu wejść.
No tak, no a co? Możesz mnie zostawić?
Ale jak mam ci to otworzyć?
No ja tam muszę dojść, no klikaj dalej.
Ale otworzyły się tylko moje drzwi.
Otworzyłem twoje drzwi. Gdzieś musi być klucz do moich.
Przypuszczam, że na mojej stronie jest gdzieś klucz do twoich drzwi.
A no tam na górze jest.
Gdzie?
No w słońcu.
Nie mam tam wejść.
No.
No jak mam tam wejść?
No tutaj wodą.
Dobra, dobra. To może najpierw ty przeskoczysz, co?
Tutaj wam pominąłem trochę tego skakania i biegania, bo trochę to zajęło. Ja już jestem na końcu, czekaj, ostatni skok. Hop. Nie! Nie!
O!
Nie, umrę, umrę, umrę.
Nie! Nie! Nie umrzesz!
Dobra, przeżyję, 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 przeżyję. Dobra, ja przeszedłem parkura, teraz ty.
Dobra. Dobra, to idę tą wodą. I co, mam na tą chmurę skoczyć?
Nie.
Chyba tak.
No to wskocz.
Jezu, to jest parkour. Ja jestem słaba w parkour.
No ale specjalnie dostałeś jakiś chmurkowy, a to ja dostałem piekielny.
<laughs>
Skacz! O Boże. Spędzimy, widzowie, tutaj najbliższe pół godziny. Mam nadzieję, że macie popcorn.
Ej, no nie.
Dobra.
O!
Ej, nie wierzę w to, przecież to... No musisz to wyciągnąć.
Tak?
No ja bym to wyciągnął i włożył tutaj na dole.
Dobra.
I teraz obróć. What?
O.
A drzwi? Któreś musi otwierać drzwi. A tam w tej wodzie nie ma czegoś ukrytego?
Nie.
Nie spodziewaliśmy się, że to będzie takie giga trudne. Spędziliśmy chyba na tym pół godziny, żeby dowiedzieć się, jak stąd wyjść. Aż w końcu Emilia wpadła na pewien pomysł.
Może ja muszę wejść przez te drzwi i ci otworzyć. Bartek, tu była dźwignia.
W środku?
Tak.
No to super. To czekaj, ja proszę przejść parkura.
<laughs> Jezu, my za bardzo kombinowaliśmy.
O, proszę bardzo, ale łatwo, przeszliśmy od razu.
Brawo.
Co tutaj się znajduje?
Wow.
O nie, znowu ściana.
O, hej.
Dobra, mam jakiś kod 1775. A ty masz coś?
16, 22, 4.
No i super, no i super.
A bo ja nie mogę do ciebie wejść.
Teraz... No nie, nie. To jest ta liczba, to jest litera w alfabecie.
<gasps> O nie.
Więc ja mam 17, 15 i 7. Czyli, a nie wiem, czy polski alfabet.
Ja mam 16, 22 i 4.
Pewnie nie. Dobra, bez polskiego alfabetu, czyli A, B, C, D, E, F, G. G to jest siódma. Masz G? Kliknij G.
G, mam.
Okej, dobra. Teraz 17.
Ja mam...
Czekaj, najpierw zróbmy moje, 17. Ry.
Ale ja nie mam ry, nie mam ry.
A ty co masz?
16, 22 i 4.
4. D. D to jest czwarta, okej.
P jest 16. Masz na końcu P.
A co ja mówiłem?
I 22.
A tam było... Y.
Okej, i co nam to dało?
I czy coś się stało?
Nie.
Czyli moje jest chyba dobrze rozwiązane. Czyli jeszcze raz, 17, 7 i 5. Kurde, coś się mylę w alfabecie. Dobra, to weź, kliknij Q, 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 Q.
Q, K, A. O! Coś się otworzyło.
Tak?
Coś się otworzyło, tylko nie wiem co.
Ej, dostałem siano!
Ja też!
Ej, krowy są!
<gasps> O Boże!
Ej, chyba jednak nie było Y, tylko V. No.
<laughs> O nie! Zabierz tą, zabierz ją, zabierz ją!
Zabieram. Tak, to było V, dobra, nie, dobra, to ja się pomyliłem, widzowie, nieważne. Ale udało nam się odgadnąć zagadkę.
Ej, no weź, bo tą drugą zostawiłeś.
No, ale tylko jedna jest potrzebna. Weź ją, zabierz.
Chodź, Mucia, Mucia, Lucia, chodź.
Mucha gracias.
Jakie śmieszne!
Mexicano krowa.
Boże, ale super. Daj mi krowę.
Chodź.
Uhu! Gdzie ona idzie? Tutaj, na półpłytki.
Zabierz ją.
Dawaj, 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 dawaj. Mucia, lucia.
Dobra, wchodzimy szybko.
Uhu!
Jezu, udało się. Ej, to było ciężkie już. O, niebieski pokój mam.
No! Ja też.
Dobra, to wchodzimy. Nie, czy to jest naprawdę jakiś podwodny labirynt? Ja nie mogę, przecież...
O, patrz, jestem na górze!
Ej, to weź mi przeprowadź, ja się utopię.
Jestem... Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, już wiem, że to nie tutaj. Umieram, żegnajcie. Albo zdążę wrócić może, czekaj. Szybko. A nie, to są zamknięte drzwi. Co?
Weź tlen, weź tlen, ja cię przeprowadzę.
Skąd?
No, a nie masz?
Nie mam.
A, to chodź jeszcze raz.
O, mam. No, gdzie?
Tutaj w tą, w lewo. Tu, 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 tu.
Dobra, no, no.
Płyń, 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 płyń.
Płynę.
Tu w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Tutaj, no.
Boże, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tu, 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 tu.
No. Już umieram.
Szybko. Tu, tu, tu. Prosto, prosto, prosto.
No.
O nie, tu nie ma przejścia. Jakim cudem? Jak ja to...
No to jak ty to wymierzyłaś?
Nie widziałam, że tutaj jest ten, że tu nie ma wyjścia.
Ja nie mogę.
Przepraszam. Ten labirynt jest bez wyjścia.
Jak bez wyjścia? To...
No nie da się z niego wyjść.
No to znajdź coś w nim.
Widzę, widzę, widzę.
A przecież nic nie ma.
Dopiero teraz zauważyłam. Dobra, pójdź tu, w lewo. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
To jest prawo.
Dalej, dalej. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Dalej, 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 dalej. Dalej, szybko, szybko, szybko. I tu w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
O, no i jest. No i co dalej?
Tam, prosto, prosto, prosto. Nie w tą stronę, nie w tą stronę.
No powiedziałeś prosto.
No to tu prosto. Prosto i do końca, do końca, do końca.
Aha.
I masz drzwi na dole. Szybko.
Dobra, jest.
O, teraz proszę zostać moim nawigatorem.
Udało się. O Boże święty.
No i co? Chciało się być.
Prosto. Nie w te prosto.
No to gdzie?
W lewo.
Tu?
Cały czas prosto, prosto. W prawo. Żartowałem, wróć. I tu są drzwi.
Otwórz drzwi!
Proszę. I co?
O.
Za drugim razem. Gratulacje, tym razem udało ci się przejść escape room, ale następnym razem nie będzie łatwo. Co? To tyle?
<gasps> O, chyba tak.
I co, to jest powrót do naszego świata? Ej lol, dobra. Widzowie, BanBan musi zostać zniszczony. Napiszcie w komentarzu, niszczymy Banbana. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, a my wracamy do naszego świata. I napiszcie, czy wam się podobało. Wskakujemy tam.
Dobra.
Hop! Aaaa! O!
Jezu, Jezu, Jezu!
Emilia! Emilia! O! O! Jesteśmy, wróciliśmy!
O.
Dobra, chodź szybko do domu. Nie,
Jezu, Jezu, barykadujemy się, kurde,
nic nie było, nie było. Koniec tego, koniec.
Nie, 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 nie.
Zabudować to.
Szybko, szybko.
Wyłączam nagrywanie, wyłączam nagrywanie, nie ma tego, koniec!
Wyłączaj, wyłączaj, wyłączaj.